Cześć, dziś chciałem Wam pokazać, jak zamierzam zaizolować rury dziewięćdziesiątki, właściwie kanały dziewięćdziesiątki pod rekuperację, ale ja będę akurat używał ich do kanalizacji, do klimatyzacji kanałowej, przynajmniej na części. No i kupiłem taką, taki rękaw z firmy P-Flex bodajże, tak? Rękaw, który jest z jakiejś takiej tkaniny zrobiony. O, to jest taka tkanina, tkanina, to jest sztuczne tworzywo jakieś. Podobno ma mieć właściwości podobne izolacyjne do wełny. Może tu będzie napisane. Rękaw izolacyjny, długość dziesięć metrów, wewnętrzna chyba średnica troszkę powyżej dziesięciu centymetrów, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć milimetrów izolacji. I to wygląda tak, że na zewnątrz jest taka czarna, ten czarny rękaw foliowy, w środku jest ten, ten, ta, ta cała, ten materiał, a w, jeszcze w środku jest taki drugi właściwie, czy trzecia warstwa w postaci właśnie foliowego rękawu. Samemu robiąc to jest dość ciężko, dlatego ja wymyśliłem tak, że wyciągam ze środka z tego rękawa ten wewnętrzny rękaw, nakładam go w, w miarę, w miarę porządku się nakłada go. Następnie ten rękaw izolacyjny dwudziestopęciomilimetrowy nakładam i łapię go co jakiś czas taśmą. No i dopiero na to nakładam tą zewnętrzną folię czarną. W ten sposób najlepiej to idzie, bo jednak zakładając to, nakładając to w całości, <clears throat> samemu przynajmniej odcinek dziesięciometrowy, no nie ma szans, żeby się gdzieś nie zagięło. Po czym to trzeba też dysponować magazynem gdzieś tam, nie wiem, na zewnątrz ewentualnie można robić dziesięciometrowym odcinkiem prostym najlepiej, bo wiadomo, że na każdym zagięciu, na każdym zagięciu robi się problem. <clears throat> Więc tak to mniej więcej wygląda e, początek. E, na szczęście tych rur jest sześć, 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 więc no kilka godzin zejdzie, <clears throat> ale może tragedii nie będzie. Pokażę wszystko, jak już będzie na suficie.